Jeśli irytuje Cię, że nie możesz używać blokady Shift na Roblox Chromebook, pokażę Ci dokładnie, jak to zrobić. Najpierw wyszukaj Now G Roblox, a następnie zostaniesz przekierowany tutaj. Następnie przejdź do pierwszego linku, który zobaczysz, a potem załadujesz to i naciśnij Graj w przeglądarce. A potem będzie się ładować i ładować i ładować. I wtedy zobaczysz to logo z jakiegoś powodu, a potem pojawi się napis proszę czekać. I wtedy co chcesz zrobić, to po prostu poczekać na stronę logowania. I jak widzisz, teraz jestem na stronie logowania. A potem tak. Następnie, gdy ten ekran się załaduje, będziesz chciał po prostu nacisnąć X na tym zarejestruj się lub zaloguj. Zarejestruję się. I właśnie się zarejestrowałem i przejdę do dowolnej gry. W tym przykładzie wybiorę Murder Mystery. A kiedy już tu jesteś, możesz nawet przejść na pełny ekran, jeśli chcesz. Po prostu naciśnij ten przycisk pełnego ekranu, który nacisnąłem. A potem co chcesz zrobić dalej, to kiedy jesteś w grze, zobacz, szybko załaduje się ekwipunek. I jak widzisz, to jest w zasadzie to samo, co prawdziwa gra. Jest tylko na innej przeglądarce, więc możesz używać blokady przesunięcia. A jak widzisz, jestem tutaj. I to jest to, co chcesz zrobić następnie. Będziesz chciał nacisnąć Shift i Q na swoim urządzeniu. Więc naciśnij Shift Q, a jak widzisz, aktywował się SHIFT LOCK i możesz się poruszać w trybie SHIFT LOCK. I tak, po prostu to zrób, poruszaj się, naciśnij Shift Q, Shift Q, aby włączyć lub Shift Q, aby wyłączyć i to w zasadzie wszystko. Dziękuję za oglądanie i do widzenia.